Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Dawid Capała w zawodach w siłowaniu na ręce w czternastym L O zajął, jak widać, bardzo wysokie pozycje. Pierwsze miejsce kategoria plus siedemdziesiąt pięć, pierwsze miejsce kategoria lewa ręka open i prawa ręka open. Dzisiaj była naprawdę bardzo dobra forma.
Znaczy powiem tak, forma, no dobra forma, trenowałem tak jak trenowałem, ale powiem też, że bardzo duży poziom się zwiększył, co było w tamtym roku. Bardzo mnie zawiedzili niektórzy zawodnicy, naprawdę jestem bardzo z tego zadowolony.
Dawid, jako nasz zawodnik pokazałeś oczywiście klasę, co było widać, ale też faktycznie poziom był i powiedz ogólnie, jak było w kategorii plus siedemdziesiąt pięć kilogramów, tam było dosyć dużo zawodników. Ogólnie wystartowało, tak jak rozmawiałam e, wcześniej z Łukaszem, rekordowa ilość zawodników.
Tak, to prawda, było dużo zawodników, było z szesnastu czy nawet siedemnastu zawodników, to nawet nie wiem, czy na Mistrzostwach Polski tyle będzie, to prawda. Ale powiem tak, poziom się naprawdę wywyższył, jest bardzo wysoki. No, tego co słyszałem, chłopaki trenują, próbu-, próbowali, przygotowywali się nawet do tych zawodów, bo wcześniej były, już y, mówili o tych zawodach, że będą. No naprawdę powiem, ja jestem z tego bardzo zadowolony, że startowałem, że mogłem wystartować, że powalczyłem z chłopakami, no jest super, naprawdę, fajnie.
I nie dałeś im w ogóle żadnych szans.
No nie dałem szans, no walka jest walką, no nie wolno czegoś takiego dawać.
Powiedz, jak według Ciebie wypadły te zawody? Jan Żuciński, główna gwiazda, dużo zawodników, dobra oprawa. Naprawdę fajnie wyszło.
Też jestem z tego bardzo zadowolony, naprawdę fajnie wysz-, wyszło. Szacunek i gratulacje dla Łukasza, dla trenera, że wzięli się za coś takiego, że Łukasz wszystko załatwił, że no bardzo jestem z tego zadowolony. Fajnie, że właśnie pan Janek przyjechał, że po, po, można było sobie z nim zdjęcia zrobić, można było też posiłować się z nim troszkę. Fajnie, naprawdę fajnie było. O wiele lepsze zawody jak w tamtym roku. No to prawda, były pierwsze tamte zawody, to jeszcze tak nie za bardzo się ogarniało, tak powiem, że jak to, jak to właśnie, żeby to wyglądało, ale powiem tak, że te zawody, które odbyły się w czternastym liceum ogólnokształcącym, naprawdę super, super wypadły. Jestem z tego bardzo zadowolony.
Powiedz, Dawid, jak wypadnie Twój dwa tysiące czternasty rok? Jakie są plany?
Yy, planuję tak, yy, zaczynam teraz, od, nawet od dzisiaj treningi już na...
Daję motywację, co?
No da, daję też troszkę motywacji, ale zaczynam już tak solidnie, solidnie, naprawdę solidnie trenować na Mistrzostwa Polski.